Witam bardzo serdecznie, z tej strony Kmx112. Witam was w ostatnim odcinku z gry Pokémon Yellow Version. Czas na ostateczny finał. Jak możecie zobaczyć, wszystkie Pokémony mam około 50, oprócz oczywiście Charizarda. No i w tym odcinku wyruszymy sobie do elitarnej czwórki. I pierwszym przeciwnikiem będzie oczywiście nie kto inny, Lorelei. Najbardziej by się przydał typ właśnie ognisty, którego mam, ale nie mogę go stracić, to też jest ważne. No dobrze, Lorelei, jak to się mówiło? Lorelei? Nie pamiętam. Okej, no można powiedzieć, że jakoś przeżyłem. No, może tak nie do końca. No weź w traf. Dobra, na niego to tylko i wyłącznie Pikachu. Dobra, jest załatwiony. I jest Lapras. Dobra, ale weź się przesuń. Jest i Bruno. Jak widzicie, nie mam za dużo też tych leczniczych. Bruno najbardziej typy walczące. Więc najbardziej by mi się przydał Pidgeot w zasadzie. Charizard. Tylko tak, kata się ja nie pozbędę. Slash warto mieć. Dobra. Ja sobie za pozwolenie znowu zapiszę, bo generalnie będę zapisywać. Mam nadzieję, że mi Pidgeot... A, zapomniałem, że on też może mieć Oniksy. No to spoko, bo i tak go załatwię. Ale właśnie ważniejsze jest to, żeby mi nie załatwił tak naprawdę najwięcej Pokemonów. Niestety mi załatwił.
Dobra. Teraz będzie ona z typami typu... Może nie duchowego, ale typy trucizna. <clears throat> I najlepszym wyborem byłby ratowanie Charizarda. Bo on ma właśnie generalnie Diga. Muszę oszczędzać revive'ów, bo nie mam tego za dużo. Dobra, chciałem zapisać, a coś nagrywanie chyba, nie wiem, chyba nie coś kliknąłem. Okej, nieważne. No dobra, Agata, słuchaj. Pozwól mi się szybko załatwić i bezboleśnie. Przeklęte antidotum, którego nie mam. A ważniejsze, żebyś po prostu już ich wyeliminował. Dobra, no wyeliminowałeś. No weź się już nie lecz. Dobra, teraz idziemy tutaj do Lensa. Ale trochę chyba skopałem, bo on od razu chce zawalczyć. Ale spoko, bo tak go wyeliminuję teraz. Teraz wchodzi on. Więc Ice Beam go pokona. Tak samo. No tu Ice Beam. Oczywiście Jud jest mistrzem, jak żeby inaczej. Dobra, leczyć Pidgeota. Chociaż czy Pidgeot będzie mi jakoś potrzebny. Nie przypominam sobie. Ale zapiszę w tym miejscu. No dobrze, Judi, czas na ostateczne starcie. Chociaż miałeś różne inne imiona. No ty jesteś wredny.
No nie wytrzymam, jeszcze będzie używać takiego ruchu wstrętnego. No jeszcze się leczy jak zwykle. Executor. Już by się mi przydał, bo wiadomo kto. Weź go! Dziękuję. Dobra, pokonam cię. O nie. Ale i tak cię pokonam. Hehe, pokonany. Odcinek będzie, widzę, że krótki. W sumie nie wiem, czego dodam. No dobra. O, gratulacje. Wiedziałem, że jak dostaniesz tego wspaniałego Pikachu, to zrobicie wielką robotę. Jej, jest i żółta myszka. Najważniejsze. 111 widziałem, chyba 14 złapałem. To chyba na mniej. Flash. No właśnie nie wiem, gdzie mogę zdobyć Flasha, ale i tak, nieważne. Wow, po raz czwarty ukończyłem Yellow Version. <laughs> Może nie Yellow, ale po raz czwarty ukończyłem region Kanto. I tak naprawdę to będzie ostatni raz, jeżeli chodzi o główne Kanto. Ale tak czy siak, podczas przygody po Johto, jeżeli będę chciał zrobić jeszcze coś poza zakończeniu tej gry i zmierzyć się jeszcze z kimś, to generalnie tak czy siak muszę to zrobić, czyli muszę tak czy siak do regionu Kanto, więc no cóż, i druga generacja, myślę, że nie będę oczywiście przyspieszać i to będzie oczywiście mój problem, bo ja po prostu uwielbiam grę przyspieszać, bo to mi ułatwia, ale nie będę mógł tego używać. A potem, kiedy będziemy po raz drugi, po raz trzeci przechodzić, to już będę sobie przyspieszać, bo to nie ma sensu, bo to się nie ma żadnej różnicy.
W trzeciej generacji tak naprawdę każda gra nie różni się niczym. Ósma generacja różni się tylko, że są inni liderzy i w zasadzie tyle. Gdzie też jest pierwszy lider pewnym typem i to jest w ogóle niesamowite, że ktoś się taki pojawił. Ale nie ma to dla mnie takiego już żadnego sensu. No ale cieszę się, że w końcu ukończone całe Kanto. Oczywiście do Kanto niejednokrotnie jeszcze wrócimy. I to niestety jest największa bolączka. Niejednokrotnie jeszcze oczywiście wrócimy. No i tu jest oczywiście the end, że wow, ukończyłeś. Możemy kontynuować i oczywiście wiadomo, że moje puksy już leżą, kwiczą. No trudno. Zdarza się. Ale żeby nie byłoby tak smutno. Sobie jeszcze mógłbym zdobyć Bulbasaurę. I myślę, że tak zrobię, że zdobędę sobie Bulbasaurę, żeby miałbym do kolekcji. A ja chcę coś jeszcze sprawdzić. Czy to zadziała? Tylko pytanie. O! Poproszę. Słuchaj, kolego. Mogę powiedzieć, że z przyjemnością. A. Nie wiem, czy to słyszycie, ale to jest piękne. Pika, pika. Takie nie. <laughs> A naprawdę? Naprawdę to odzorowali? Myślałem, że da się to zrobić. No nie mogę. Naprawdę? Ej, ale fajne to jest. O, nie. Piękne to jest. Okej, czyli nie można go po prostu zrobić go na Raichu. To jest oczywiście takie chyba nawiązanie bardziej do anime. Jakby ja tu się nie dziwię, ale myślałem, że w tej grze jest coś takiego, że można. Jednak widać, że twórcy przemyśleli sprawę, że zachowujemy tam, no, częściowo. Powiedzmy sobie szczerze, że częściowo po prostu tylko zachowali, że nie może Pikachu ewoluować. No to jest ciekawe, nigdy nie wiedziałem, że tak można. Ale mnie ciekawi, czy Bulbasaura, czy ja mogę właśnie tutaj zdobyć.
Jakby to mnie najbardziej interesuje. Bo udało się zdobyć Charmandera, Squirtla. Na pewno gdzieś się da zdobyć... W zasadzie da się gdzieś zdobyć Pikachu. No może nie Pikachu, ale w zasadzie Squirtla. Nie Squirtla mam, przepraszam, Bulbasaurę. Dobra, nie interesuje mnie jakieś... Ja tylko i wyłącznie szukam... Ja generalnie szukam, żeby po prostu przejść. Może nie przejść, ale znaleźć Bulbasaurę. No bo chciałbym wiedzieć. Powiem szczerze, że nie wiem. A jeszcze tutaj w ogóle nie wchodziłem. Aha, zdobyłem taki przedmiot. Okej, ale... Takie moje pytanie. Gdzie się da zdobyć Bulbasaura? Bo to mnie najbardziej zastanawia. Trener... No ja przy sobie nie mam telefonu, więc ja tego nie sprawdzę. Gdybym chciał. Ale powiem szczerze, że nie wiem, gdzie jest ten Bulbasaur. A nie wiem. No w sumie czy bym go używał, no gdybym mógł od początku, spoko, bo to zawsze wiadomo ułatwienie. No dobra, ale tutaj nic nie ma, więc okej, czyli jakby nie wiem, gdzie ja mógłbym zdobyć Bulbasaura, bo się zastanawiam. Bo to już wszystkie te walki, no może nie wszystkie, ale częściowe to już zrobiliśmy.
I to mnie właśnie ciekawi, ale chyba się po prostu teraz nie dowiem. Może zobaczę na internecie. Sorry, ale ja Magikarpia sobie podziękuję. Okej, nie wiem, gdzie jest Bulbasaur, ale cóż. Nieważne. Ukończyliśmy już po raz czwarty region Kanto. No, zajęło nam to 131 godzin. <laughs> A tak naprawdę zajęło to gdzieś 4-5 godzin. Około gdzieś tyle. Ale oczywiście filmy dzieci mieli już gdzieś 3, ale prawdę mówiąc jeszcze musiałem jakieś 2 godziny trenować na 50 niektóre poziomy. Więc jednak było tego trochę. Ale nie no, szkoda, że nie można, bo... <laughs> Ech, ale to jest piękne. Ech, widzisz, mamo? Pikachu nie chce ewoluować. <laughs> Jaki on jest zły. O! To jest coś, co właśnie chyba zapomniałem wspomnieć, że to jest generalnie SNES. To jest oczywiście oczko głowy. W zasadzie takie nawiązanie, bo w kolejnych grach będziemy mieli kolejne konsole. To już jest coś, co już jest taką tradycją, że nasz główny bohater gra na konsolę SNES-a, chociaż my gramy w... Ja gram w Game Boy Advance. Nie gram w tego zwykłego, bo gdyby był zwykły, nie byłoby tych kolorów, więc właśnie dlatego mam te kolory, chociaż nie powinienem je mieć, ale co tam, to nie jest takie... Nie jest to jakieś takie ważne, ale seria ukończona. Pozostało nam Johto, Hoenn, powrót do Kanto, Sinnoh, powrót do Johto, Unova, czwarta generacja, czyli Sinnoh. Chyba potem był, wracamy do Johto, piąta generacja, szósta generacja, potem wracamy do Hoenn, siódma generacja, potem będzie ósma generacja, nie, w Let's Go, czyli znowu do Kanto, tym razem na Nintendo Switch, którego kiedyś kupię, mam taką nadzieję, zobaczymy, co będzie w przyszłości. Let's Go, potem będzie ósma generacja, potem wracamy do Sinnoh i na stan obecny, a jeszcze Arceus tam pozostał, czyli wracamy na pół Sinnoh znowu I dziewiąta generacja, więc czyli region Paldea. Ale do tego jeszcze przyjdzie nam spora droga. Cieszę się, że ukończyłem Kanto, te pierwsze cztery gry już jest za mną. Myślę, że na kolejną serię, czyli albo będzie Gold, albo będzie Silver, zaczniemy sobie drugą generację, gdzie tam przedstawię zasady tych serii kolejnych, żeby trochę mi utrudnić życie, bo tutaj nie musiałem nic wprowadzać, bo to nie było jak, bo to była pierwsza generacja. Od drugiej wszystko się zacznie do kolejnych generacji nowych gier, oprócz remasterów oraz takich innych gier, które trochę zmieniły zasady. Na przykład Legends Arceus, nie, te zasady nie będą działać, ale o tym kiedyś opowiem. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta seria. Nie wiem, czy to była najkrótsza, trzyodcinkowa? Albo cztery? Wow, chyba to była najszybsza. Ale musiałem zobaczyć podczas montowania, a no, żeby jednak zmontować te filmy, to będę musiał pamiętać, czy wszystko jest dobrze tak, jak powinno być, bo na pewno o czymś zapomnę i będzie cholipka, więc cóż. Ale to już będzie oczywiście mój problem. Tak więc do usłyszenia w następnych seriach. Następną serią, jeżeli chodzi o Pokémona, będzie albo Pokémon Gold, albo Silver. Możecie napisać, którą byście chcieli najpierw. Ja oczywiście wybiorę sobie wcześniej, wy możecie napisać. Wtedy też zdecyduję, czy ta pierwsza, czy ta druga. Zobaczymy oczywiście w kolejnych seriach. Na razie.